Podjeżdżamy właśnie na stację szybkiego ładowania, żeby zaprezentować Wam jeden ze sposobów uzupełniania energii w tym samochodzie. Wygląda to następująco. Wybieramy odpowiednią stację, parkujemy przodem, gdyż tam jest port ładowania i będziemy się doładowywać. Mając zaparkowane auto, musimy odblokować port ładowania, zdjąć gumki zabezpieczające, podłączyć wtyczkę. Została nam tylko autoryzacja transakcji i za pół godziny będziemy akumulator mieli z powrotem naładowany. Teraz musimy tylko autoryzować transakcję. Wybieramy numer stanowiska, na którym stoimy, kwotę, jaką chcemy zapłacić i przykładamy kartę. Karta zaakceptowana, auto zaczęło się już prawdopodobnie ładować. Jeśli wydaje Wam się, że czas spędzony na ładowaniu jest czasem zmarnowanym, to nie macie racji. Można zjeść, wypić herbatę albo po prostu wypełnić brakujące dokumenty. Żeby zakończyć ładowanie, po prostu podchodzimy do stacji i naciskamy przycisk. Akumulator jest pełny, co da nam 270 km w mieście, 230 na trasie.